Dach jest w ponad połowie teatru zerwany. Na szczęście zawinął się on na dalsze części, na teren mały, z dużej sceny na małą scenę i na pomieszczenia administracyjne. Wczoraj firma budowlana zabezpieczała te pozostałości, tak aby te fragmenty, które zostały oderwane, nie spadały z tego z dachu, żeby się nie odrywały. Tam dość dużo zostało zerwane tej waty zabezpieczającej, która jest pod blachą. Więc teren jest ogrodzony, zabezpieczony, w szczególności ze względu na przedszkole, które znajduje się w pobliżu, ale również no, jest to dość uczęszczany trakt pieszy. Trwa, w najbliższych dniach będzie trwało szacowanie strat, czy ten dach jest do uratowania częściowo, czy jednak trzeba będzie go wymienić całościowo. Co najważniejsze, nie wpłynie to, jak na tą chwilę, z pracy budowy i od kierownika budowy, nie wpłynie to na przeprowadzany tam remont. Czyli jeżeli będzie konieczna naprawa tego dachu, bo z czterech warstw, jakim jest pokryty teatr, dwie zostały zerwane, nie wpłynie na prace przeprowadzane wewnątrz budynku, czyli jeżeli wszystko pójdzie dobrze, pod koniec września, na początku października teatr zostanie otwarty dla zwiedzających. Tak jak powiedziałem, trwa szacowanie strat i teren został wczoraj w godzinach wieczornych zabezpieczony. Budynek jest ubezpieczony, więc no, zobaczymy, jakie będą. No, rzeczoznawca musi ocenić, na ile ten dach jest do uratowania, a na ile to pokrycie jest do wymiany i czy ta część, która pokrycia, która nie została naruszona, może zostać tak naprawdę wycięta i zostawiona w takim kształcie, a naprawiony, uzupełniona nowy, czy jednak ta konstrukcja, wiatr pod swoją siłą wyrwał pewne elementy, bo to jest tak, część jest zerwanych, ale część jest podniesiona, tak? Do jakiego momentu jest ta konstrukcja wewnątrz naruszona i ile tego dachu trzeba będzie wymienić. Pogoda jest taka, że ten wiatr ustał i nic, co spowodowane było tamtymi podmuchami sprzed wczoraj, nie spadnie nikomu na głowę. I dzisiaj jeszcze tam ekipa pewnie będzie porządkowała teren wokół na zewnątrz, natomiast no, jest to na tyle zabezpieczone, że nikomu z przechodniów ani pracowników teatru nic się nie stanie. Co istotne też ten dach nie przeciekł, czyli przy tych ulewach nie ma zalania, czy to dużej sceny, czy to małej sceny, więc nie ma zniszczeń wewnętrznych. No, czekamy na ubezpieczenie. No, Mamy nadzieję, że ubezpieczyciel pokryje całą kwotę wymiany tego poszycia dachowego i prace będą toczyły się równolegle z pracami, które toczą się wewnątrz obiektu.
My mamy zabezpieczone pieniądze w budżecie, zresztą jest to sytuacja obligatoryjna w budżecie każdego samorządu na klęski żywiołowe, więc tutaj też nie będzie problemu. Z reguły przy tych klęskach żywiołowych pomagaliśmy innym samorządom, nawet poza granicami województwa. No jeżeli tutaj będzie potrzeba, to po prostu też skorzystamy z tej puli pieniędzy.